Coraz więcej mężczyzn goli sobie nie brodę, a klatkę piersiową i plecy. Klatkę piersiową rozumiem.
Ale plecy?
Słuchajcie, Procter and Gamble ma problemy.
Słuchaj, tak.
Brody są modne, to jest stwierdzenie tego artykułu. No proszę bardzo, kto by nie wiedział, nie?
Wszyscy ludzie, którzy nas pytają, dlaczego mamy brody, nie wiedzą jednej podstawowej rzeczy.
Dlaczego mam brody?
My bez brody, przykład i przykład, wyglądamy po prostu dużo, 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 dużo gorzej.
No. Nie jest to prawda.
Jest to prawda.
Nie.
Gorzej.
Inaczej. A kto, kto ustala?
O Jezu, zaczyna się. Ty nie jesteś brzydka, ty jesteś ciekawa. Jesteś interesująca i fajnie się z tobą rozmawia.
Tak.
To, że masz pryszcza na czole, mi nie przeszkadza, bo jesteś bardzo interesującą osobą.
Tak. Nie. A czemu zawsze masz zamknięte oczy, jak na mnie patrzysz?
A czemu chcesz się zawsze kochać przy wyłączonym świetle?
A tak też mi jest łatwiej, tak mi jest łatwiej. Po prostu wstydzę się swojego ciała.
A czemu, a czemu nawet jak jest rano, to zasłaniasz zasłony?
Bo wstydzę się swojego ciała.
Kocham cię.
Powiedz mi to prosto w twarz.
Mówię ci to przecież prosto w twarz.
Ale po, otwórz oczy.
Kocham cię.
Ale tu myj patrz.
<laughs> Więc my z tymi brodami wyglądamy w miarę. Ja chciałem tylko powiedzieć.
W miarę, o, dobrze powiedziane.
W miarę, no oczywiście, że w miarę.
Dobrze powiedzieć dobrze.
Nie, oczywiście nie powiedziałem dobrze.
A aby był strzał w stopę.
<laughs> Weź. My z brodami wyglądamy dlatego troszkę lepiej niż bez nich, dlatego że te brody zasłaniają nasze tłuste ryje.
Tak, tak.
Tak naprawdę powinniśmy mieć worki papierowe na ryjach, ale
Ale prowadziliśmy jeden odcinek, niestety nie dało się go puścić.
<laughs> akustyka jest gorsza.
Tak, dużo.
Mężczyźni faktycznie zapuszczają te brody, które stały się coraz bardziej modne. Zaczęło się to oczywiście podobnie i u hipsterów, i u przedstawicieli takiego zawodu jak aktorstwo w Hollywoodzie, na przykład George Clooney, Brad Pitt, którzy zaczęli nosić bez opamiętania te brody.
Wiesz, że Barbara po łacinie znaczy broda. I zastanawiam się, dlaczego nie, niektóre kobiety nazywają się Barbara.
Aż Barbara.
Jest to zastanawiające. Czy Barbara jest faktycznie od brody?
Może od barbarzyńców.
Czyli wszystkie Barbary to mają pochodzenie barbarzyńskie?
Barba- mają barbarzyńskie, tak. Wielkie firmy, takie jak Procter and Gamble, mogą mieć faktycznie problemy, dlatego że ludzie masowo przestają się golić i, co jest bardzo ważne, to nie stanowi problemu w wielu zawodach. Do tej pory przynajmniej tak było, że w wielu zawodach nie można mieć brody.
Mhm.
No nie? Jeżeli się jest, nie wiem, prezenterem telewizyjnym, Durczok raczej z brodą nie przejdzie.
Mhm.
No nie, prowadząc fakty.
No właśnie, a wiesz dlaczego?
Podprogowo z brodą jest mniej wiarygodny, a jak jest gładko ogolony i w czystej niebieskiej, błękitnej koszuli, to lepszy jest przekaz. Ja wiem.
No i teraz już wszyscy wiedzą, dlaczego ludzie ufają Radkowi, a nie nam.
Właśnie to, to tylko pokazuje, jak bardzo prymitywnych metod używa Radosław Kotarski.
Dyrektor finansowy Procter and Gamble John Meller mówi, że nie podejrzewamy o skłonności do żartów ludzi. Rzeczywiście Meller tłumaczył się, że sprzedaż Procter and Gamble spada przez to, że ludzie zapuszczają brody.
Jep.
No więc właśnie, zapuszczajmy brody, drodzy panowie.
Tak.
Chyba że wyglądacie lepiej bez brody, to wtedy ścinamy na gładko, żeby, bo kobiety nie lubią jak, jak, jak drapie.
Jep.
Ale jak już macie odpowiednio długą brodę, to już nie drapie.
I można wsadzać sobie tam różne rzeczy.
Większe ołówki, długopisy. A ty możesz to tutaj wsadzić?
Jointy. Przez wczoraj się ogoliłem.
A, przed L S-em?
Kiedy jest po L S-ie? Zawsze jest przed L S-em. Nie wiem, czy wiesz, my robimy pięć dni w tygodniu ten program.
No,
Więc kiedy jest przed... A kiedy, powiedz mi, kiedy jest po L S-ie?
po L S-ie jest piątek, koło południa, a przed L S-em jest w niedzielę y, po wieczorem.
Aha. Aha. No to przed L S-em faktycznie, no.
Przed L S-em Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na DoKina, w którym recenzujemy dwa oscarowe, oscarowe filmy.
Dwa dobre filmy.
Sierpień w Osage County i oprócz tego jeszcze jeden oscarowy film z Tomem Hanksem i Emmą Thompson.
Ratując pana Banksa. No z Tomem Hanksem. Z Emmą Thompson, to jest ważniejsze w tym filmie, gościu, okej?
No. No, Jason Schwartzman jeszcze gra w Ratując Pana Phantom Planet.
Nikt go nie lubi. Jak się ktoś nazywa Schwartzman, to każdy wie, że to jest Schwarzman, a tak samo jak Goldbaum może się kojarzyć.
I Goldstein?
I Goldstein, i Goldblum.
I Goldman?
I Goldman. Płodni bądźcie i radośni, przy tym krzyczcie, żeby sąsiedzi wiedzieli. Trzymajcie się, widzimy się już jutro.
I żeby byli zazdrośni.
Dokładnie, tak.
Ale im... Co oni tak jak zwierzęta?
Bądźcie. Lekko.
Stronniczy.
To tylko pokazuje, jak bardzo prymitywnych metod używa Radosław Kotarski.
Do, do jakich metod się stosuje, tak?
Bum. Jeden palec wsadzony Radkowi.
Jeszcze jeden. Przywal mu jeszcze. Przywal.
Mogę równocześnie dwa palce mu wsadzić?
Przy, pewnie! Tak.
A do tego Radek jest głupi.
Jest głupi, jest głupi, jest głupi, jest głupi. O, jest, jest, jest głupi.
<laughs>
I widzisz, jakich my argumentów inteligentnych używamy?
Dokładnie. A, a no, no co?
I co? I ty byś teraz nagrał filmik, to bardzo interesujące, co państwo mówicie, a ja mam taką historię.
Tak, dokładnie. Tak.
W dupie mam twoje historię.